No hej, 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 cześć. Prosto z domu przyszły mi felgi e, na lato. Felgi z firmy Keskin. Model K T dwadzieścia, osiemnaście cali, osiem cali szerokie, E T trzydzieści. Zobaczymy. Będziemy zaraz rozpakowywać kolejne. A tutaj jest ta felga. Do felg zestaw montażowy. Elo, ziomeczku.
Elo.
Śruby M czternaście na półtorej skok, y, trzydziestomilimetrowe, więc klas-, klasyczne. Takie jak bez dystansów. Y, brzydki znaczek coś mi tutaj ustawiasz. A nie, dobrze, okej. To, to, no to po, proszę bardzo, pokażę. Są czarne, to już widać. A jaki jest wzór? Taki sam. Kolorystyczny motyw miałem na Seacie Ibiza, prawda? Prawda, chłopaki? Od strony kierowcy będą kręcić się w tą, a od strony pasażera będą się kręcić w tą. osiemnaście cali, standardowy rozmiar do Arony. Jak się podoba? Według mnie spoko. Zobaczymy, czy oryginalne dekielki pasują zamiast tych keskinów. Też by było super. Te keskiny czarne. No, ten środek tak znika w nich. Zobaczymy jeszcze, czy wszystkie są bez y, jakichś wad. Zaraz będziemy oglądać, czy jest jeszcze jakiś dodatkowy zestaw montażowy w środku. Czy nigdzie nie ma uszkodzeń żadnych. Jutro zmieniamy opony i przymierzymy na aucie. Przymiar-, przymiarki felgi osiem cali szerokiej w rozmiarze osiemnaście cali E T trzydzieści. Proszę zobaczyć. Na podniesionym aucie wygląda to brzydko, bo wystaje. Jak się opuści z oponą, powinna geometria to ułożyć, ale nie wiem, jak będzie do końca, trzeba to sprawdzić. Tutaj jest. Wejdą palce, ale nie dwa. Nie wiem, około półtorej centymetra tu jest. Więcej nie wejdzie. I przy, kwestia, czy przy skręcie, ale bardzo ta felga wystaje. Cóż, trzeba założyć oponę i zobaczyć, jak to będzie. Przód najgorszy, tył może, tył się może schowa. Zaraz będę sprawdzał. To jest oryginalne malowanie, nie samoróbka, tak malują. No, spodziewałem się, że, że będą chociaż y, jarzma zrobione, ale w sumie nie, nie przeszkadza to.
Proszę, tu jest numer oryginału. Można sobie zastopować i odwrócić. Plastikowe łączniki stabilizatora i końcówki drążków kierowniczych. I drążki kierownicze widać jest napisane na gumie T R W, więc jest postarane na pięćdziesiąt procent. Skrzynia D S G D Q dwieście sobie tu wystaje. Plastiki takiej słabszej jakości niż w poprzednich generacjach. I tarcze tu są dwieście siedemdziesiąt dziewięć milimetrów, dwieście osiemdziesiąt niecałe. Średnio tak. Jeszcze będę to sprawdzał później. Żeliwna zwrotnica. No na razie wygląda to solidnie. Stabilizator dosyć gruby. Może kogoś takie technikalia interesują. To proszę. Z amortyzatory systemu Dual Ride. dwudziesty pierwszy marzec dwadzieścia dwa produkcja. Kolejna rzecz dzisiaj jeszcze to założyć śruby zabezpieczające. Oryginalne śruby do Seata mają e, osadzenie, osadzenie półokrągłe, a felgi, które nowe kupiłem, mają e, osadzenie stożkowe, takie jak tutaj. Będę zakładał śruby zabezpieczające. Ten numerek nie musi każdy wiedzieć. Do tego mam dwa klucze, one będą tam pod subwooferem schowane, jeden, drugi w domu, zapasowo gdyby zginął. No i cztery śruby na każde koło po jednej. Do tych oto felg. Później dokręcać, dokręca się to tym, y, tym samym kluczem, siedemnastka nasadowa, y, i dociągam na koniec dynamometrycznym ustawionym na sto dwadzieścia, sto dwadzieścia newtonów.
Klasycznie. I po jakichś stu kilometrach można sprawdzić dociągnięcie śrub. Tutaj są śruby, śruby M czternaście na półtorej skok i te zabezpieczające mają dwadzieścia siedem milimetrów, te pozostałe są trzydziestomilimetrowe, ale wystarczą pięć sześć obrotów w, w śrubie, w pieście i powinno, powinno to wystarczyć. Wcale nie trzeba jakichś długich śrub pakować, serio. To co, biorę się. Już tam po jednej śrubie sobie odkręciłem.
No siedem obrotów. Czyli spokojnie wystarczy. Ok. I resztę śrub po sto dwadzieścia. I jeszcze raz dla sprawdzenia. Kolejna rzecz to kapselki na śruby. Niestety na zabezpieczającą nie wejdzie. Pokaż się, tu jesteś. Niestety on nie wchodzi, bo one są tak wyżłobione w kształt siedemnastki klucza. No cóż. Ale zabezpiecza to, nie brudzą się te śruby dzięki temu. No chodź tu. I nie wyglądają perfidnie.
Ja dopiero później to odkryłem, jak mi zaczął, jak mi na każdej feldze weszła po jedna tak luźno, że dali cztery bez tego wnętrza, więc można je założyć na śruby zabezpieczające. To są te na śruby zabezpieczające, również warstwa taśmy parcianej.
Ona jest dosyć y, szorstka i trafia na śrubę zabezpieczającą. Cyk. Siedzi.
Jeszcze jedna rzecz do zamontowania, ostatnia w zasadzie, to dekielki, oryginalny Keskin. Ta sama, ta sama średnica, tylko zaczepy są węższe.
On wchodzi, ale można go po prostu wyjąć paznokciem.
Ale, po, ale zmontuję to. Tylko że sposobem. Zaraz pokażę jakim, ale pokażę za ten czas jeszcze fajny myk, co zrobili w Seacie. Jest możliwość personalizacji ich, więc można sobie je na przykład pomalować. I jest to kapsel dwuczęściowy.
Proszę zobaczyć, są zaczepy.
Można sobie środek odczepić, pomalować, yy, nie wiem, felgi sobie zrobić na przykład na grafitowo i pomalować różnie, również dekielek, a znaczek zostawić czarny, albo znaczek zrobić miedziany, jak w Cuprze. A te, jak mi się odwidzi, to będę zakładał na przykład na przyszły sezon. Niestety nie, nie sprzedaję, były w komplecie z felgami. Z felgami mogę sprzedać. Zapraszam. No takiej sztuki się uczyłem od majstra. Nie no, jakoś sobie trzeba radzić.
Nie chcę, nie wypadają co prawda, ale złośliwi mogliby wyjąć. A tak będą mieli. Tamte też się da wyjąć. To nie jest problem, ale teraz teraz wchodzą ciasno i nie będzie to takie łatwe. Proszę bardzo. Tu jest kompletne koło już, jeszcze przed pastowaniem. Mam jeszcze wosk do felg. Trochę tego smaru po nałożeniu felg jeszcze wyczyszczę. Ale robi wrażenie. <laughs>